Dzień dobry, witam pana starostę ponownie na portalu i w gazecie Bolec.Info.
Dzień dobry, kłaniam się nisko.
Sesja Rady Powiatu udzieliła zarządowi absolutorium, ale tylko było dwanaście głosów za, dziewięć przeciwnych. Dlaczego? Nie wszyscy radni głosowali za.
To trzeba by zapytać tę dziewiątkę, która nie głosowała za. Ja powiem tak, nie zaskoczyła mnie specjalnie reakcja radnych opozycji. Ja podkreślałem w swoim wystąpieniu, opowiadając o roku dwa tysiące czternastym, że całej Radzie należą się moim zdaniem oklaski, ponieważ ten budżet został zrealizowany naprawdę bardzo dobrze. Zdobyliśmy więcej pieniędzy niż myśleliśmy, że zdobędziemy. Wydaliśmy ich mniej, zrobiliśmy mnóstwo, na prawie trzynaście i pół miliona inwestycji, trzydzieści inwestycji, szesnaście drogowych. Wydaliśmy te pieniądze naprawdę celowo. Co więcej, nie wzięliśmy złotówki kredytu, spłaciliśmy dwa miliony trzysta. Wszystkie dane ekonomiczne, finansowe wskazują, że ten budżet został wykonany właściwie. Co więcej, Regionalna Izba Obrachunkowa napisała, zrobili to super. Co zrobiła opozycja? Wstrzymała się od głosu. Znamienne jest to, że jeden z klubów w ogóle nie wziął udziału w dyskusji. Nie dyskutował w czasie prac na komisjach przed sesją. Nie zadał żadnych pytań, wstrzymał się. Twierdzę, że nie jest to decyzja merytoryczna, tylko polityczna. Nam się zarzuca, tak? Ja jestem starostą, który jest z partii politycznej, nam się zarzuca politykowanie w samorządzie. To było politykowanie, panie redaktorze, bo nikt nie podjął polemiki dotyczącej kwot, faktów i sposobów wykonania budżetu, a po czym bez słowa się wstrzymał. Z pokorą przyjmuję te informacje, podziękowałem tym, którzy byli za i liczę też na to, że praca w tym roku przekona całą Radę do tego, żeby budżet roku dwa tysiące piętnastego w przyszłym przyjąć, być może poprzeć jednogłośnie.
Panie starosto, jednym z argumentów za wstrzymaniem się od głosu było powołanie etatowego członka zarządu.
Tak bywa. Bez zrozumienia tematu odpowiadam.
Tak.
Pan radny Małkowski był radnym powiatu, nie pamięta, że w roku dwa tysiące czternastym myśmy uchwalili etatowego członka zarządu w roku dwa tysiące trzynastym na cały rok. Także tutaj mowa o tym, że myśmy go dotrudnili, jest nieporozumieniem. Nie. Pieniądze były zabukowane na cały rok, bo nie wiedzieliśmy, że ówczesny starosta Przybylski odejdzie. Ja zostanę starostą. Więc myśmy tak naprawdę podjęli decyzję o zrezygnowaniu na dziesięć i pół miesiąca i ja wielokrotnie mówiłem dlaczego. Wszystko było dopięte na ostatni guzik. Wszystkie inwestycje były już zabukowane. I ja powiedziałem, my się sprężymy i skończymy we dwójkę. Ale jednocześnie trzynastego lutego, czyli wtedy, kiedy zostawałem starostą po raz pierwszy, powiedziałem, przyszły zarząd, ja nie wiedziałem, że my wygramy wybory. Powiedziałem tak, przyszły zarząd i przyszły starosta raz jeszcze się musi zastanowić, czy czasem nie powołać tego trzeciego do roboty, który jest nie osiem godzin dziennie w pracy, a dziesięć dwanaście. I myśmy go powołali i tylko jedną pensję dostał, W grudniu. Powoływanie się na ten precedens, niepamiętanie, że to było w budżecie, który kolega Małkowski uchwalał, i wyciąganie tego argumentu jako ten, który spowodował, że radni ziemi bolesławieckiej się wstrzymali, pozostawiam bez komentarza.
Czy twierdzi pan, że to była decyzja polityczna?
Tak, no mi jest przykro, znamy się z Maćkiem kupę lat, tak? Przychodzimy tu do pracy, zarządzamy wspólnie powiatem. Ludzie widzą, co jest zrobione, ile jest zrobione. Wójtowie dołożyli bardzo dużo pieniędzy, bo to był rok wyborczy. Dlaczego o tym nie mówić, skoro to jest prawda? Siostrą prawdy musi być odwaga. Ja zawsze będę mówił prawdę. Dzi- nie dziwię się tej decyzji, tak? Ona nie była merytoryczna. Mieli prawo głosować przeciw, mieli prawo się wstrzymać. Tak też uczynili. Cieszę się, że większość konstruktywnie pracuje na rzecz mieszkańców, realizując kolejne budżety. Panowie w opozycji mogą z nami rozmawiać. Ja mam nadzieję ich przekonać do naszych działań. Jeśli się nie uda, trudno. Ostateczną ocenę naszej pracy za cztery lata wystawią mieszkańcy.
Dziękuję uprzejmie. Dziękuję za rozmowę.